This is the one, man.
O to właśnie chodzi.
We're going to get a really nice shot of them.
Będą niezłe ujęcia.
It's going to be beautiful.
Będzie pięknie.
I mean, you taught them these moves.
Ty ich nauczyłeś tych ruchów, tak?
No.
Nie.
But we want to make sure that we see them.
Musimy upewnić się, że ich widać.
Okay? We want to see you, film it, man.
Jasne.
Okay, well, just keep looking at me, but stand over there, okay?
Ty też masz być w kadrze. Dobra, patrz na mnie, ale stań tam. Tutaj?
Yes, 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 yes. Very cool.
Tak.
Good.
Super. Git.
Yeah, beautiful, beautiful.
Zaczynaj.
All right.
Gotowy?
You ready for this?
Tak.
Yes, I am. Turn this way, please.
Obróć się w tę stronę.
Turn this way.
W tę stronę.
5, 6, 7, and 8.
Tak jest. Patrz na mnie.
Good, good, good.
Dobra, właśnie tutaj.
Right over here. Let me see you work.
Pokażcie ten taniec. W tę stronę?
This way.
Tak, świetnie, bosko.
Yes, good, good, perfect, cool, cool, cool. So how do I look, man?
Jak wyglądam, stary?
You look good.
Dobrze.
Do I look gay?
Wyglądam jak gej?
No, not at all. It's a very manly kind of dance.
Nie, nie. To bardzo męski taniec.
Okay, so here we go then.
No dobra, to zaczynamy.
Yeah.
Widzisz, to są ulice, stary.
See, it's the streets, man. But people got to understand the struggles.
Ludzie muszą zrozumieć nasze zmagania.
For real, you know what I'm saying?
Powaga. Wiesz, o czym mówię?
They got to understand the struggles.
Muszą zrozumieć nasze zmagania.
Yeah.
Oh, hey, Nico.
Cześć, Niko.
<laughs> This is my boyfriend's cousin, the guy I was telling you about, Nico.
To kuzyn mojego chłopaka. Opowiadałam ci o nim. Niko. Co słychać u mojego Romana?
How's my Roman doing it?
Jak na kogoś, kto właśnie stracił dom i biznes, a za jego głowę wyznaczona jest nagroda?
For a guy who just lost his home and his business and now has a price on his head, pretty good.
Całkiem nieźle.
I love his optimism.
Kocham jego optymizm.
So, Nico, this is Manny.
Niko, to jest Many. Razem dorastaliśmy.
We grew up together.
Hey, yeah.
Hej, siema, co tam?
What's up, man? Streets, man.
Ulice, stary, cześć.
All right.
To człowiek, o którym ci opowiadałam.
This is the guy I told you about who beat up all those thugs in Broca.
Dokopał wszystkim zbirom w Broker.
Yeah, great.
Super.
Listen, Mallory, would you give us a little space,
Mallory, czy
All
please?
mogłabyś dać nam trochę miejsca?
right, all right.
Dzięki.
Okay, yeah, great.
Super.
So, streets take no prisoners, right?
No więc ulice nie biorą jeńców, jasne?
But, kids need hope.
Ale rozumiesz, dzieciaki potrzebują nadziei.
You know what I'm saying?
Wiesz, o czym mówię?
Not really.
Nie za bardzo.
Yeah, well, sometimes you got to break some omelets to make some eggs, you know what I'm saying?
Bo wiesz, żeby zrobić omlet, trzeba rozbić jajka.
Okay, and,
Rozumiesz? No i musimy rozbić kilka jajek, bracie.
Yeah, well, we got to clean up some eggs, brother. We're going to clean them up, you know?
Musimy je rozbić. Tak, tutaj.
Yeah, right here, right here. Turn around.
Dokładnie tutaj.
Here, Manny Escuela is rapping with a street accomplice about cleaning up the streets of Bohan.
Oto Manny Escuela, który rapuje z ulicznym towarzyszem o oczyszczeniu ulic Bohan.
turn that off.
These street criminals are trying to reform their neighborhood.
Tak jest. Wyłącz to. Próbują zmienić okolice.
Hey, please, hold on a second.
Czekaj, proszę, co ty robisz?
Hey,
Moja kamera.
Manny!
Sorry.
Wybacz.
Okay, everyone, that'll be all for today.
Słuchajcie, koniec na dziś.
<laughs> That was great.
Było świetnie. Bardzo dziękuję.
Thank you very much. That'll be all for today.
Na dziś to wszystko.
Thanks a lot.
Dzięki.
What are you doing?
Co ty wyprawiasz?
What were you saying?
O czym mówiłeś? Musimy pozbyć się z ulicy paru dealerów.
We got to get some of the dealers off the streets, man, you know? And I want them to know it was me, man.
Chcę, żeby wiedzieli, że to moja sprawka. W porządku, ale nie filmuj mnie, kiedy to
Fine, just don't point the camera at me when you're doing it.
Well, that's my testimony, man.
robisz. Ale to moje świadectwo, stary.
Look, brother, would you help, please?
Dobra, bracie, słuchaj. Pomożesz? Proszę?
Look, I got money.
Mam kasę.
I got money.
Mam kasę.
In which case you've got help.
W takim razie pomogę.
Good.
Świetnie.
All right.
Jak tam kamera?
Hey, how's the camera? It's not good.
Niedobrze. Co?
What do you mean it's not good? Can you don't even...
Jak niedobrze? Nawet nie.
All right, okay, well, listen, look.
Dobra, słuchaj.
Here's what we're going to do.
Oto co musimy zrobić.
We're going to get all these dealers off the streets.
Pozbędziemy się tych dealerów z ulicy i skopiemy im tyłki.
We're going to kick their ass, and they're going to know it was me. Need a car if we're going to clean these streets.
Potrzebujemy bryki, jeśli chcemy oczyścić ulicę. Z tego co słyszałem, dealerzy byli na Grand Boulevard.
Last I heard, these dealers was up on Grand Boulevard.
Rozejrzyjmy się tam, stary.
Let's go take a look, man.
So you and Mallory is tight, huh?
Ty i Mallory jesteście blisko, co?
She and your cousin is together now.
Ona i twój kuzyn są razem.
I love that girl, man.
Kocham tę dziewczynę, człowieku.
I love her, man.
Kocham. Lepiej, żeby twój kuzyn nie namieszał jej w głowie.
Your cousin better not be messing with her head. You're gonna propose, right?
Zamierza się oświadczyć, tak? Zrobi z niej prawdziwą kobietę, tak?
He's gonna make an honest woman of her, right?
To w dużej mierze decyzja nie tylko Romana, ale też Mallory.
I think that's as much of a decision of Mallory's as it is Roman's. I don't know if he's grown up enough to make a good husband.
Nie wiem, czy jest dorosły na tyle, żeby być dobrym mężem.
What's it to you, anyway?
Zresztą co ci do tego?
I didn't know you and Mallory was that close.
Nie wiedziałem, że jesteście z Mallory tak blisko. No stary.
Shit, man. Manny's close to everyone who grew up on the streets of South Bohan, man.
Manny jest blisko ze wszystkimi, którzy dorastali na ulicach South Bohan.
They my people, all right?
To moi ludzie, jasne? Pewnie.
Sure.
Tam stoi wóz dealera.
The dealer and his drug wagon are up there. Pull up behind him, we wait.
Zatrzymaj się z tyłu i poczekajmy.
There he be.
Tu jest.
We got to follow him to them other leeches, man.
Musimy go śledzić i znaleźć resztę pijawek.
They be sucking the damn life out of these streets.
Wysysają życie z tych ulic.
It's 2 car lengths, right?
Odległość dwóch samochodów, tak? Trzeba utrzymać taką odległość, gdy śledzi się kobietę?
That's how far you stay behind a woman when you're harassing her?
You know, these streets is mine, man.
Te ulice są moje, stary.
I can feel them flowing through my veins.
Czuję, jak pulsują w moich żyłach. Gadasz tak, jakbyś miał w nich coś innego.
You sound like you got something else in your veins.
Man, I ain't touched that shit in years.
Od lat nie tknąłem tego gówna. Nie do mnie z takimi tekstami, dobra?
Who you been talking to, man? I'm clean, man.
Jestem czysty, stary.
Serene.
Oczyszczony.
Fucking serene.
Zajebiście oczyszczony.
Oh, I'm sorry.
Wybacz.
You ever thought about doing some TV?
Myślałeś kiedyś o występie w TV?
You might be able to get a series off the back of mine, you know?
Mógłbyś dostać jakiś serial, kiedy skończą kręcić mój, wiesz?
Niko Bellic, Street Justice, bro.
Niko Bellic. Prawo ulicy, bracie.
Not really my scene.
Raczej nie moja broszka.
Just wait till you see your face on the screen, man.
Zaczekaj tylko, aż zobaczysz swoją buźkę na ekranie, stary.
Maybe you change your mind then.
Od razu zmienisz zdanie.
Yeah, I always wanted to be a well-known idiot.
Zawsze chciałem zostać sławnym idiotą.
People say to me, Manny, why you do this?
Ludzie pytają mnie, Manny, czemu to robisz?
Why you want to clean up the streets so bad?
Czemu tak bardzo chcesz oczyścić ulicę?
What's your passion?
Jaki masz cel?
Do you tell them to get famous?
Mówisz im, żeby być sławny?
It's for the love, man.
To z miłości, stary.
They know me because I help people, man.
Znają mnie, bo pomagam ludziom.
I'm all love, kid, for these streets.
Kocham tę ulicę całym sobą.
Looks like he's about to stop, yo.
Wygląda na to, że się tu zatrzymuje.
You best pull up behind him, man.
Zaparkuj za nim, stary. Idź za nim do tego magazynu i pozbądź się dealerów.
Follow him into that warehouse and get rid of the dealers.
I thought you were going to clean up the streets.
Myślałem, że to ty chciałeś oczyszczać ulicę.
Hey, the message is what's important, man.
Ważne jest przesłanie, bracie.
It don't matter who gives it.
Nieważne, kto je przynosi.
I, for one, ain't in this shit for the ego trip.
Przecież nie biorę w tym udziału, żeby podbudować ego.
You taking my money, aren't you?
Bierzesz moją kasę, racja?
Be my voice.
Bądź moim głosem, ja wracam po Jaya.
I'm gonna go back and get Jay. Filho da puta!
Kropnij śmiecia.
Screw you!
Hey, y'all, I'm about to fuck this clown.
Get in there, huh?
Let's move in, fam.
Better find
Huh? Did that hurt?
It's a wrap.
I'll rip your fucking heart out!
Let's rush this chump, fam. We got the drop on you, gangster.
One more!
Hold
You're dead, friend!
Done, gangster. Next move's yours.
Ready to die?
Protect your neck, son. Take cover.
You think I'm a joke, huh?
Peace, brother. Let's be civilized about this.
Shut your mouth.
The fearsome street warrior stands outside the site of another gangland massacre.
Przerażający uliczniak stoi na zewnątrz miejsca kolejnej masakry gangów.
That's right.
To jest to.
Oh, cut.
What?
Okay.
Cięcie.
What?
Co?
Oh.
Okej. No co?
Could you walk out of there just one more time?
Mógłbyś wyjść stamtąd jeszcze raz?
We need to get the shot just right. Oh, yeah, that's a good idea.
Chcemy lepsze ujęcie. Właśnie, dobry pomysł.
I can put my foot through your face if you like.
Mogę ci przejść po twarzy, jeśli chcesz. Mogę robić to w kółko, aż dobrze wyjdzie.
I don't mind doing that again and again till I get it right. Easy, easy, Niko.
Wyluzuj, wyluzuj, Niko. Hej, wyszło dobrze?
Hey, did it look good? Huh?
Co?
Was it a good mixture of that sadness and resolve?
Dobra mieszanka smutku i determinacji?
You looked great.
Wyglądałeś niesamowicie.
Great, yeah, let's do it.
Świetnie, do roboty.
Okay, from the top?
Od początku?
Yeah, right here.
Ta, dokładnie tutaj.
Wait, where are you going?
Czekaj, gdzie idziesz?
More senseless death and the police aren't even here yet.
Kolejna bezsensowna śmierć, a policji jeszcze nawet tu nie ma.
Help has only one name on the streets of South Bowen, Manny Escuela.
Pomoc ma jedno imię na ulicach South Bohan. Manny Escuela.
That's right. Follow me.
Dokładnie.
We'll be prepared.
Chodźcie za mną, ale uważajcie.
Street life ain't pretty.
Uliczne życie nie jest przyjemne.
Sweet.